Jeden z pierwszych kompletów ubrań turystycznych, który miałem okazję testować w Motobandzie, był bardzo wygodny zestaw turystyczny SECA X-Tour. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam najwyższy zestaw z turystycznej linii Seki, czyli SECA Strada Evo. Cały zestaw wykonany jest z Cordury 500D. Z jednej strony jest to bardzo wytrzymały materiał, a z drugiej mamy tutaj odmianę, która jest bardzo miękka i przyjemna. Dodatkowo w całym komplecie znajdziemy sporo wstawek wykonanych z 4-way stretchu, między innymi na rękawach, w kroczu i w tylnej części spodni. Jeśli chodzi o te wstawki na nogach, wiadomo, chodzi tutaj o wsiadanie na motocykl i w przypadku tego zestawu myślę, że nie będzie problemu. Kolejny materiał, który tutaj znajdziemy i na pewno wpłynie na komfort użytkowania tego zestawu, to wykończenie z neoprenu. Znajdziemy go zarówno na mankiecie, jak i na kołnierzyku. Jak wspominałem, jest to najwyższy model turystyczny w ofercie Seki, więc tutaj też nie mogło zabraknąć bardzo wygodnych ochraniaczy D3O. Znajdziemy je zarówno na barkach, łokciach, jak i kolanach. Dodatkowo znajdziemy tutaj miejsce na ochraniacz pleców, ochraniacz klatki piersiowej oraz oczywiście bioder. Jeśli chodzi o ochraniacze kolan oraz łokci, są one regulowane, więc jeśli założycie kurtkę i coś będzie nie tak, możecie bez problemu je dopasować. Wszystkim fanom bezpieczeństwa spodoba się na pewno fakt, że kurtka bez problemu przechodzi certyfikację podwójnego A. Kurtka wyposażona jest również w reflektywy, które odpowiedzialne są za bezpieczeństwo pasywne na drodze. Wielkim atutem tego zestawu i moim zdaniem wisienką na torcie jest wentylacja. Tutaj jej nie zabraknie. Praktycznie na całej długości ręki znajdziemy panele wentylacyjne, zaczynając od tego w dolnej części, poprzez ten na ramieniu. Kolejna wentylacja to sporej wielkości panel pod obojczykiem. Gdyby tego było mało, to cały ten panel możemy wypiąć. Więc naprawdę na klatce piersiowej tej wentylacji jest sporo, ale gdyby to ciągle było dla Was za mało, to znajdziemy tutaj również centralny pas wentylacyjny. Oczywiście, żeby go zapiąć, musimy się zatrzymać, rozpiąć kurtkę, zmienić zamek i panel działa. Podobnie jak z przodu mamy całe panele wypinane, również nie zabrakło ich z tyłu. Cały ten element jest wypinany i pod spodem mamy bardzo duży panel wentylacyjny, dzięki któremu ciepłe powietrze bez problemu ucieknie z naszej kurtki. I tym sposobem z kurtki tekstylnej robi nam się kurtka meszowa. SECA oczywiście nie zapomniała o spodniach i podobnie jak w kurtce znajdziemy tutaj dwa duże panele wentylacyjne. Oczywiście SECA nie zapomniała o wylocie wentylacyjnym, więc jak chłodne powietrze nam wpadnie, to będzie miało którędy wylecieć. Coś, na co ja zazwyczaj zwracam uwagę przy wyborze ubrań turystycznych, to kieszenie. No i tutaj ich nie brakuje. Zaczynając od dwóch sporych kieszeni cargo na kurtce, W fajnej, małej kieszonce na kartę, jakieś drobniaki albo paragony, jak będziemy przejeżdżać przez bramki na autostradzie, poprzez kieszenie, co ciekawe, na tych panelach wentylacyjnych. Mamy tu takie fajne kieszonki. Myślę, że jakiś mniejszy telefon albo portfel bez problemu się zmieszczą. Kurtka posiada jeszcze kieszenie szybkiego dostępu, które nie mają zamków i mogą posłużyć na przykład do schowania rąk pasażera w chłodniejsze dni. Sporą kieszeń cargo znajdziemy również w tylnej części kurtki i tam bez problemu możemy schować te wszystkie panele, które poodpinamy zarówno z kurtki, jak i spodni. A jak mowa już o spodniach, tutaj kieszeni też nie brakuje, jak możecie zobaczyć. Jedna kieszeń cargo, druga kieszeń cargo. Na samych panelach wentylacyjnych również znajdziemy dwie niewielkie kieszonki. Dwie kieszenie zapinane na zamek znajdziemy również na wysokości bioder i są to naprawdę duże kieszenie. Czas zajrzeć do środka. W środku znajdziemy dwie warstwy. Pierwsza to membrana Humax oraz ocieplina. Oczywiście obydwie warstwy bez problemu można z kurtki wypiąć i jeździć tylko w zewnętrznej. Tak jak wspominałem, znajdziemy tutaj miejsce na ochraniacz klatki piersiowej. Nie zabrakło to oczywiście kieszeni, znajdziemy jedną większą i drugą, bym powiedział, taką idealną na telefon. Jak już wspomniałem o warstwach, które możemy wypiąć, to warto też wspomnieć o regulacji. Znajdziemy dwa paski regulacyjne na wysokości pasa oraz regulację na rękawach. Dwa guziki i oczywiście regulacja mankietów. Kurtkę ze spodniami połączymy zamkiem 360. Do takiego kompletu warto dobrać również odpowiednie buty i rękawiczki, które sprawdzą się w turystycznych warunkach. Storm to nowe rękawiczki od Seki. Oczywiście są one wyposażone w ochraniacze D3O, więc są bardzo przyjemne. Dodatkowo możemy wybrać jedną z dwóch wersji, czyli standardową lub z membraną Hipora. Jeśli chodzi o buty, mam na sobie SECA Comet Climb Hard Dry i ten przyrostek na samym końcu nie jest tu bez przyczyny. Buty wyposażone są w laminowaną membranę Hard Dry, która jest w pełni wodoodporna i oddychająca, więc buty sprawdzą się zarówno w te cieplejsze dni, jak i w tą gorszą pogodę. Zestaw SECA Strada Evo występuje w jedynym słusznym dla wielu motocyklistów kolorze, czyli czarnym. Ja osobiście czekam, aż SECA wypuści model bardziej jasny, może z jakimiś szarościami, bo takie kolory lubię, bo lubię być widoczny. Nie jest to ostatni raz, kiedy mam ten komplet na sobie. Czekam tylko, żeby pogoda się poprawiła i zabieram go ze sobą w drogę. Pamiętajcie o tym, żeby wbijać na nasze social media, na nasz portal i oczywiście na nasz główny kanał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.